Cześć, jestem w okularach. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. Mam trochę inną kamerę, inne światło. Może będzie lepiej i może też będzie z dźwiękiem problem, bo mam, znaczy nie będzie może problemu, bo mam mikrofon taki tutaj. To znaczy ja już to wcześniej sobie kiedyś testowałem, no ale wiecie, jak jest to. Nie ma czasu. Dobra, dzisiaj będzie odcinek techniczny, będę się chwalił nową rzeczą. To jest Meectools. To jest wkrętarka udarowa. Po angielsku to się nazywa Impact Driver. Przepraszam, tutaj pada deszcz i to blacha słychać, ale niestety no, muszę to <laughs> nagrać, bo muszę jechać. Dobra. Nie jest to w pudełku, bo już wam powiem dlaczego zaraz. Bo jak to jest w pudełku, to jest ten element odkręcony, ten hak, który można sobie na przykład zamontować z tej strony albo z tej i wtedy to się nie mieści. No ja już wcześniej przymocowałem ten hak, żeby, no bo chciałem sobie sprawdzić oczywiście. Dobra, nie wiem, czy tu dobrze będzie widać ostrość, ale postaram się, najwyżej później jeszcze pokażę zbliżenia takie ostre. Ale tak, no waży, troszeczkę to waży, ale nie jest to ciężkie. No myślę, że koło kilograma to waży na pewno. Zresztą sprawdzimy, a nie mam wagi, dobra, nie sprawdzimy. Ale zobaczcie, ja mam dla porównania tą starą, taką zwykłą wkrętarkę. Zobaczcie, jaka jest różnica tutaj w tej długości. Z dużą baterią to wygląda tak. Dobra, spróbuję włączyć. Ma podświetlanie, które się gasi po jakimś tam czasie. Chyba dopiero po 20 sekundach, czy 25 nawet. Czyli to dosyć długo świeci. I teraz tak. Tu są trzy tryby. 1, 2, 2 i 3. I jeszcze tutaj jest coś takiego. Ja do końca nie wiem, jak to działa, ale jest takie zabezpieczenie przed przeciążeniem w jedną i w drugą stronę. Jak się przytrzyma na 3 sekundy, raz, dwa, trzy, to się włączy w tą stronę. Czyli w jedną. Czyli powiedzmy, jak zakręcacie, to macie takie zabezpieczenie, chyba po 5 sekundach ona się rozłączy. I jest raz, dwa, trzy, to jest w drugą stronę, czyli jak odkręcacie.
I raz, dwa, trzy. Wtedy jest w dwie strony. I raz, dwa, trzy. To się wtedy wyłącza. Powiem wam szczerze, sam do końca jeszcze nie wiem, jak ta funkcja działa, czy to coś pomaga. Być może to jest dobre, bo może nie uszkodzicie sobie no, tej wkrętarki, chociaż wiem, że ona, od razu powiem, z baterią troszeczkę już waży. Ona ma zabezpieczenie też, jak po prostu się tam za bardzo przegrzeje, to ona się i tak wyłączy. Dobra. Tak chodzi szybko. Tu oczywiście jest prawo, lewo, czyli odkręcanie, zakręcanie. Od razu wam powiem właśnie, że no ten przycisk tak trochę mi się nie podoba, bo on tak po prostu, tu może tego nie widać, lata sobie tak. Tak sobie lata. Dobra. Tak. Ja kupiłem z myślą o odkręcaniu kół w samochodzie, ale i tak, ona ma maksymalnie 220 Nm i raczej tyle ma. Tutaj chyba na pierwszym biegu ma 100, chyba później 150 i 220. Ale powiem wam tak, to nie jest tak, że ona jest zła, tylko że to jest, wiecie, to jest na ten sześciokąt mały. A ja na razie muszę w ogóle odkręcić koła czymkolwiek, bo mam dowalone przez mechanika samochodowego kluczem pneumatycznym i przypuszczam, że no ja miałem problem nawet z przedłużonym kluczem to odkręcić. Czyli najpierw będę musiał odkręcić, później normalnie przykręcić i mógłbym wtedy testować ten klucz. Chociaż jedną śrubę mi odkręcił. Znaczy, ja sobie zrobiłem coś takiego, taki zestaw. Nasadkę i przejściówkę, ale to już od razu mówię, że to jest no raczej niedobre, no bo są dwa miejsca, gdzie jest luz, nie? Gdzie się traci tą siłę. No, może inaczej. Do kół to bym chyba polecał taki klucz na jedną, drugą i też w miarę mocny, żeby dał radę odkręcić. Ale ja nie kupiłem to głównie to, znaczy to, no niby tak do kół, ale tak naprawdę ja to kupiłem tutaj do prac takich, czasami muszę coś wkręcić cięższego. Mam małą wkrętarkę Boscha, która ona tam jest, ma 30 newtów chyba, czy coś takiego. Ta też jest, ona jest ciut silniejsza, ale to nie jest to, żeby wkręcać jakieś tam mocniejsze rzeczy. Też ona już po prostu może ten. A ta to jest wkrętarka udarowa, czyli jak będę robił jakieś takie w jakimś grubym drewnie, coś takiego, to no to będę używał.
Dobra. Mam takie PZ2 5x80, bo nie mam innych, musiałbym coś zakupić. Jeszcze wam powiem, pokażę jedną rzecz. O, tu jest takie mocowanie, ono jest moim zdaniem trochę niewygodne, bo tak logicznie by było, żeby w tą stronę dociskać, a to trzeba w drugą stronę i włożyć. I jeszcze, nie wiem, czy w innych jest taki luz, że wiecie, no to tak sobie trochę no, tak wisi. Dobra, ale zobaczcie. O, teraz widać, jak ładnie się to kręci. Tu mam takiego Dewalta. Dam na jedynkę. No, widzicie? Na jedynce to tak średnio. Jeszcze krzywo mi się wkręcił, ale dobra. To jest mała bateria. Ale dobra, zobaczymy na małej baterii. Trójka. Dobra, idzie. <laughs> Wkręciłem do stołu. Dobra. Zrobimy teraz inaczej, bo ta bateria, ona ma 2, czyli to jest zły test. To jest bateria w pełni naładowana, 4 Ah i zobaczycie, jaka będzie różnica. Odkręcanie na trójce. O! Powiem wam, że daje radę. Daje radę. Wezmę nową. I teraz na jedynce. Idzie, ale włącza się udar. Dwójka. Znowu <laughs> przykręciłem stół. Dobra. Zrobimy inaczej. Przełączę na trójkę. Już wam mówię. Nie mam porównania, bo nie miałem innych, ale wchodzi jak w masło.